Obrońcy tytułu piłkarze Jagiellonii Białystok w 13. kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy podejmują Koronę Kielce, która jest tuż nad strefą spadkową. Na trybunach selekcjoner reprezentacji Polski Michał Probierz. Ciekawe, czy pamięta o subskrypcji oficjalnego kanału Ekstraklasy na YouTubie. Wy pamiętajcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów i kolejnych skrótów. A w skrócie tego spotkania zaczynamy od akcji Mariusza Fornalczyka. Ładny rajd, no ale strzał złapany bez problemów przez Sławomira Abramowicza. Ale tak w ogóle to Korona prezentowała się naprawdę dobrze w pierwszej połowie starcia z Jagiellonią, chociaż teraz akcja Mistrzów Polski. Imaz do Hansena, ten chyba chciał strzelać, ale ostatecznie strzela Nene i po rykoszecie myli Xaviera Dziekońskiego, swoją drogą byłego bramkarza Jagi. Gospodarze prowadzą 1-0, chociaż Korona nieźle zaczęła ten mecz, to mistrzowie Polski po drugim trafieniu w tym sezonie Nene na prowadzeniu. Korona jednak nie ma zamiaru rezygnować, stwarza sobie sytuację podbramkowe. Tutaj sam na sam z bramkarzem wychodzi Adrian Dalmau, lobuje Abramowicza, piłka w siatce, ale gola nie ma. Był Hiszpan na spalonym i to na ewidentnym spalonym. Chwilę później kolejna akcja gości, uderzenie z dystansu Miłosza Trojaka, no i ma problemy golkiper Jagi. Ale piłka posłana mocno, natomiast w środek bramki poradził sobie Abramowicz z tym strzałem. Naprawdę ciekawe widowisko, bo też Korona walczy jak równy z równym. Teraz trochę przypadkowości. Jesus Imaz doszedł do dobrej sytuacji podbramkowej. Tam Saczek, Churlinov próbował wybijać Trojak, ostatecznie strzelał Jesus Imaz i tym razem Dziekoński popisał się dobrą interwencją, a w odpowiedzi kolejna doskonała parada bramkarza Jagiellonii Sławomira Abramowicza. Tym razem strzelał nie pierwszy raz w tym meczu Adrian Dalmau. Końcówka pierwszej połowy, Pululu, Pululu do Hansena, Hansen do Imaza, Imaz i co? I broni Xavier Dziekoński. Zabawili się w polu karnym Korony mistrzowie Polski. Kilka podań wymienionych na dosłownie kilku metrach kwadratowych, no ale ostatecznie tego miejsca trochę zabrakło. Z ostrego kąta strzelał Imaz i dobra interwencja Dziekońskiego. Do przerwy Jagiellonia prowadzi 1-0. Początek drugiej połowy, Marcel Pięczek w pole karne, doskonałe dośrodkowanie i jest remis. Adrian Dalmau ma swojego czwartego gola w obecnych rozgrywkach i mamy remis. Korona, która naprawdę spisuje się w tym meczu dobrze, doprowadza do wyrównania. Adrian Dieguez, ależ długa, ależ fantastyczna piłka do Jesusa Imaza, Imaz! 2-1 dla Jagiellonii.
Tylko przez minutę cieszyli się piłkarze i kibice Korony z remisu, bo dosłownie zaraz potem fantastyczna, cudowna asysta od Diegueza i Imaz strzela swojego szóstego gola w tym sezonie, a Darko Churlinov potwierdza dominację Jagiellonii. Co to był za przepiękny strzał! Wow, ależ fantastyczna bramka Darko Churlinowa, pierwsza jego bramka w PKO Bank Polski Ekstraklasie. 3-1 dla Jagiellonii Białystok. Korona do samego końca próbuje atakować, próbuje zagrażać bramce Sławomira Abramowicza. Tutaj Wiktor Długosz źle złożył się do tego strzału. Ostatecznie nie uderzył na bramkę, ale jest uderzenie Szykawki. Cały czas jesteśmy w okolicach pola karnego Jagiellonii. Jaga zamknięta. Jeszcze tutaj strzelał Remacle, ale wprost w ręce Abramowicza. Ostatni gwizdek i zwycięstwo Jagiellonii Białystok nad Koroną Kielce. Pewne, zasłużone 3-1, ale szczególnie w pierwszej połowie i na początku drugiej Korona zawiesiła wysoką poprzeczkę dla mistrzów Polski. Ostatecznie jednak trener Adrian Siemieniec może być zadowolony. Dzięki temu zwycięstwu Jagiellonia wraca na drugie miejsce w tabeli. Ma 3 punkty straty do prowadzącego Lecha Poznań, 1 punkt przewagi nad trzecim Rakowem Częstochowa. Korona jest na 15. pozycji, tuż nad strefą spadkową. Jagiellonia Korona 3-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.